Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedno Bydgoszcz mam.
Siema, dzisiaj jest taka akcja, że już kiedyś mówiłem o hangarach, które już nie należą do lotniska, są oddzielone płotem. Znaczy, czy nie należą? Nie wiem, czy nie należą, ale ogólnie można już teraz się dostać tam i z lasu, i tutaj drogą przy, przy porcie, także już jest oddzielone. Tu się stało, płot został zdjęty, jak zaczęli rozbierać M P S. Ten tam od strony Trzcińca. Także dzisiaj pokażę te hangary. Tutaj na samo dzień dobry mam jeden. Tu jest drugi. A tam jest trzeci. I ten trzeci jest otwarty. Ale jeszcze tam w lesie dalej są kolejne dwa. Także najpierw sobie tutaj do tego otwartego podejdę, zobaczyć, jak to wygląda. I wtedy będę się w tamtą stronę przesuwał. Zobaczymy, bo jest, bo jest dzisiaj taka średnia temperatura ogólnie do, do, do nagrywania, do robienia czegokolwiek na dworzu. Ktoś ma oczywiście wątpliwości, że tutaj można normalnie się dostać. To jest droga w lesie pożarowa. Tam dalej się jedzie. Jest wiata, gdzie kiedyś był radar. I tutaj w tym miejscu, dokładnie tu, była brama. A tam leciał płot. Kilometry płotu. A tutaj już jest pierwszy hangar za tymi drzewami. Także jak ktoś wpadnie na pomysł, że, że tutaj jest nielegalne przebywanie, wchodzenie nielegalne, że teren ogrodzony i w ogóle takie pierdoły, no to tutaj jest na to wystarczający dowód. Brama jest, ale jest tam, gdzie już prowadzi bezpośrednio na, na lotnisko. Tutaj widzę, że jest składowisko słomy w środku. Ale ogrom jest. No musi być ogromne, skoro tutaj miały samoloty się znajdywać. To, to nie jest dziwne, że jest ogromne. Nadzieję, że jakaś zwierzyna nie wyleci, bo już tutaj miałem taki przypadek, że wyleciała sobie oświetlenie. Zielone światło samolot dostawał na wyjazd i wyjeżdżał. A tutaj widzę śluza. Śluza zamknięta. A co tutaj jest? Taśmy, które chyba w samolotach służyły do ćwiczeń. Ciekawa sprawa.
Nawet bardzo ciekawa. Samochody przejeżdżają, ale to po stronie lotniska. Ciekawe, czy tutaj coś widać na takiej taśmie. Jakby się wzięło pod światło. Coś zobaczę? Chyba nie. Aż się gimbal wyjął, wygiął z wrażenia. Dołożę do telefonu, kurde, nic nie widzę. Czarna, ta, czarna taśma taka jak z muzyką. Kiedyś co były. Może latarką jakby się prześwietliło, zaraz zobaczę. Tylko za dużo w ręcach. Nie. Myślałem, że jakieś obrazy będą czy coś, ale... Ale nic nie ma. No i tak to sobie wygląda, takie duże obiekty. Podejrzewam, że już też niedługo to będzie wyburzone, skoro już jest oddzielone z tej części tutaj lotniska, tak można powiedzieć, to to już niedługo będzie też wyburzone. Ale jakie furty przeogromne. Jaki to musiał być, kurde, mechanizm solidny, żeby to przesunąć. Bo też to bloki betonu są. To to jaka to musiała być moc tego silnika, żeby to tutaj wszystko chodziło jak należy. I po takiej szynie, tak jak widać. I tam drugie. No to musiało być naprawdę konkretne. Ja nie wiem czy... A, to było tak, na takiej zasadzie. Takie były z dwóch stron chyba silniki. I to takie liny stalowe to przeciągały. Tak, bo tutaj idą dwie pary szyn i z drugiej strony jest też coś takiego. To na pewno na takiej zasadzie działało. Tutaj mamy obiekty pozamykane, bo tutaj jest to wejście do środka, do tej śluzy. Przy tym tutaj schronie nigdy nie byłem. I tutaj też pomieszczenia puste. Także tak to wygląda. Tutaj widać, że te samochody podjeżdżają z tej strony, bo są ślady na trawie. No i tutaj z boku też zamknięte. Także taki kurde obiekcik fajny. Ja jestem ciekaw, co z tego będzie. Jaki jest tutaj pomysł na to. Jak już M P S został wyburzony i cały płot zdjęty, no to jakaś inwestycja chyba pójdzie.
Fajne miejsce. Warto zobaczyć, jak ktoś lubi takie, takie rzeczy. Irytują mnie tutaj te samochody, co jeżdżą. Fakt faktem, nie przechodziłem przez żaden płot. Tutaj można się normalnie z lasu dostać, ale jakoś to zawsze wpływa na człowieka. Tak sobie tutaj za plecami śmigają. Dobra, idę zobaczyć do tamtego, co jest teraz za drzewami. Jak on będzie pozamykany, to w ogóle się nie włączam, bo to nie ma sensu. Chociaż pokażę tylko od zewnątrz to. Zobaczymy, jak to się będzie przedstawiać. I tu mamy kolejny zamknięty. Szkoda, że chociaż ta furta nie jest otwarta duża. Tutaj jest też kłódka. Czyli tam do tej dużej, do dużej, do tej śluzy się nie dostanę. Tak czy inaczej, tu jedynie te drzwi otwarte jedne. Ale pusto, kurde, tutaj chyba jest następny. Co ten taki wał widać, ale ja nie wiem dokładnie, jak tam się dostać. Będę musiał tutaj przez te knieje z rowerem się jakoś przecisnąć. Bo od tamtych dwóch jest też droga, którą można do lasu sobie wjechać swobodnie, nie trzeba tutaj koło lotniska się, się kręcić. A z drugiej strony właśnie powinna być taka przewodnia. <clears throat> Tu widać, że tutaj ktoś chodzi regularnie, bo jest wydeptana trawa, nie? Także już to można tutaj stwierdzić po tym, że o, tutaj też siano, to może cały sianem jest wypełniony i dlatego jest zamknięty. Ale taka historia. Tutaj kiedyś sarna mi wyskoczyła. Ale to już dawne czasy. Tutaj mnie interesuje ten wał. Bo to wygląda jak taki okop. Jak schron. Może nawet. Bo tutaj są właśnie takie schrony. Zobaczymy. Przejdę się tam zaraz tutaj jakoś bokiem. Przelezę, co się zaraz tam włączę przy tamtym. Będzie chwilę z ręki nagrywane, nie zakładam gimbala. Tak jak mówiłem, ten wał. Byliśmy tam przy tym hangarze. I tu ten wał widziałem. I tak jak mi się wydawało. Coś tutaj Na rzeczy było, nie? Ale to się zaraz kończy. Czyli nie wiem, czy to kiedyś szło dalej, czy to po prostu taka szczelina tylko do schowania się. Możliwe, że taka szczelina tylko, ale to po co takie duże to? Bo to jest naprawdę duże. No ciekawe, idę zobaczyć z drugiej strony, może, może jest jeszcze jedno wejście. Tu znalazłem jeszcze jedno takie wzniesienie. Tu jest ten kolejny hangar za drzewami. A tu ten wał, co przed chwilą byłem. Co właśnie mówiłem, że kurde taki długi, a tylko takie krótkie wejście. Ale tutaj coś jest, nie wiem, czy to nie jest wyryte przez zwierzynę. Może być, że coś tam się zagnieździło. Ale tutaj moją uwagę zwróciło. Jest albo komin wentylacyjny u góry, albo wyjście ewakuacyjne. Ze względu na stan mojej nogi na dzień dzisiejszy wdrapywać się tam nie mam zamiaru. Ale to, to jest temat, który na pewno, który na pewno jeszcze zostanie ogarnięty, bo teraz mnie to tutaj zaciekawiło. Może być tak, że jest takie wejście ewakuacyjne jak w schronach i przez komin wentylacyjny, ale nie wiem, tutaj też mnie to zastanawia. Czy to jest wyryta jama przez zwierzaka, czy co tam jest? Jeżeli przez zwierzaka, to lepiej dać mu spokój. Może jeszcze od szczytu jest jakieś... O, tutaj mamy ten hangar. Jest otwarty, to zaraz tam do niego podbiję. Nie, tutaj nie ma żadnego wejścia. Ale jest coś betonowego drugiego u góry. A więc jak tylko noga wyzdrowieje, to tutaj ten temat będzie ogarnięty, bo nie ma żadnego wejścia od boku. To jest właśnie dziwne. Kurde, jaki tu jest spokój, jaka tu jest cisza. Słuchajcie. Pociąg słychać aż z Trzcińca. Idę do tego hangaru. Grzyby jeszcze są, rosną. Mają się dobrze. Mrożonki Hortexa. Widzimy się zaraz.
Odlatują. Dobra, jestem przy tym kolejnym. Udało mi się tu dostać. No i ten jest puściutki. Też ma oświetlenie. Jak tamten. Śluza, widzę, jest otwarta. I pomieszczenie też puste. Taka śluza. Fajne. Jakie lampy kozackie. Jeszcze mrugają. <laughs> Ciekawa historia z tymi nasypami tam, kurde. To mnie zaciekawiło. Czy tam od góry nie ma jakiegoś wejścia. No, ten temat trzeba będzie obadać, ale to mówię, jak mi noga dojdzie do siebie, to będzie można pomyśleć wtedy. O, samolocik poszedł. Że tak to wygląda. Takie fajne hangary. Tutaj jakie były podchody, jak to było jeszcze ogrodzone. Jak mnie ciekawość zżerała od strony lasu. Co tu może być? Dziury w płotach były. Trzeba było sprawdzić, co tutaj się kryje. Tutaj jeszcze ten płot był i w ogóle. O, tutaj z tyłu wszystko pozamykane, pozabezpieczane, no i dobrze. No i dobrze. Ta śluza, widzę, też jest tutaj od tej strony zamknięta. No to spoko. Tam jest jeszcze jeden, ale też jest zamknięty, no to on się niczym szczególnym nie będzie, nie będzie różnił. Tu jest za tymi drzewami, to tam nie ma co. Fajosko. A, ja na tym zoomie cały czas chodzę. O.
I ta cisza. Obejdę jeszcze go z tyłu, bo tam chyba się do drogi już udam, nie będę tutaj wzdłuż płotu leciał. Bo tam już sobie będę normalnie jechał. A tutaj to trzeba po takich wybojach iść, to tak średnio. Zaraz go jeszcze z tyłu pokażę wtedy, bo tam jest ta przelotnia, ale też będzie zamknięte, to tylko na chwilkę pokażę i koniec. Tu od boku jeszcze takie wrota otwarte. Jakieś raszki leżą. Taki sobie magazynek. Także obiekty pokazane. Mam nadzieję, że się materiał podobał. Jak tak, to wiadomo. Łapka, subskrypcja. Subskrypcja nic nie kosztuje, a zachęca do, do dalszego działania i nagrywania takich właśnie różnych filmików z Bydgoszczy i spoza Bydgoszczy. Także do następnego, trzymajcie się, na razie.
Życia Bydgoszczy i okolic. Moim miastem Bydgoszcz jest to rodzinne miasto me. Choćbyś tysiąc miast mi dał, to ja jedno Bydgoszcz mam, bo moim miastem Bydgoszcz jest to.